Nowa przestrzeń do terapii, wsparcia, zamieszkania, nauki rozwijania pasji i talentów. Ponad dwa tysiące metrów powierzchni, która służyć będzie tym, którzy potrzebują i czekają na wsparcie. Budynek wybudowany i wyposażony w niespełna rok. Wielomilionowa inwestycja, którą udało się zrealizować dzięki wsparciu wielu osób i instytucji. Rok temu zaledwie kawał pustej przestrzeni, dziś dom i miejsce dla ponad setki podopiecznych. Wszystko to w Brodnicy, w Brodnickim Centrum CARITAS imieniem biskupa Jana Chrapka. Tu codziennie dzieją się niecodzienne rzeczy. Ze wsparcia Środowiskowego Domu Samopomocy przeznaczonego dla osób niepełnosprawnych oraz zaburzonych psychicznie korzysta obecnie czterdziestu pięciu podopiecznych. Środowiskowy Dom Samopomocy to pierwszy stopień w systemie wsparcia osób niepełnosprawnych w powiecie brodnickim razem z warsztatami terapii zajęciowej i Zakładem Aktywności Zawodowej. Celem Środowiskowego Domu Samopomocy jest wsparcie i rozwój umiejętności społecznych podopiecznych, by mogli oni w miarę samodzielnie funkcjonować w społeczeństwie, prowadzić normalne, aktywne życie.
Mnie się tutaj podoba. Już chodzę pół roku tutaj. Kolegów mam bardzo dobrych. Nie narzekam, to chyba jest nieźle. Mamy te ptaszki, później mamy jeszcze kotki do robienia. I to takie, że motylki robimy, jajeczka. Byliśmy w starym, ale to już nie było to, bo nowe jest lepsze. Jest więcej miejsca.
Bardzo mi się podoba. Chodzimy do kina, na kręgle, na spacery. Bardzo mi się podobają nowe pomieszczenia, bo więcej jest przestrzeni.
Dzięki modernizacji bursa szkolna jest obecnie w stanie przyjąć sześćdziesiąt osób, a profil jej działalności znacząco zmienił się w porównaniu z początkiem funkcjonowania w dwa tysiące drugim roku.
Początkowo bursa przeznaczona była dla zdolnej młodzieży z ubogich rodzin. Potem otwierała się na młodych ludzi z małych miejscowości, którzy uczyli się w Brodnicy. Od kilku lat do bursy trafia także młodzież z rodzin z problemami wychowawczymi. Aby zapewnić tym młodym ludziom dobry start w dorosłe życie i wesprzeć ich rozwój, w bursie prowadzona jest praca profilaktyczno-wychowawcza.
Podoba mi się bardzo, ponieważ jest taka rodzinna atmosfera, o którą w sumie każdy dba, bo każdy chce sobie umilić tutaj czas sobie i innym. Mamy organizowane jakieś tam różne właśnie lekcje, na przykład hiszpańskiego dla chętnych albo wyjścia na kręgle, więc no, na, nie, nie ma jak się tutaj nudzić.
No, pokoje się polepszyły znacznie, ponieważ to te warunki, co były na tamtą bursę, są lepsze o wiele. To w porównaniu z tamtym przypomina trochę taki jakby mały hotelik. Tam musieliśmy nawet z kolegami się w czterech w pokoju mieścić. Łazienka dla chłopaków była tylko jedna, przez co stały tam kolejki. A tutaj w każdym pokoju jest łazienka własna, co jest bardzo fajne.
W internacie panuje rodzinna i przyjazna atmosfera. Każdy dla siebie jest bardzo miły, możemy na sobie polegać, każdy każdemu pomoże. W starym budynku nie mieliśmy takich warunków do nauki, wszystko wygl- wyglądało inaczej. W nowym budynku to wygląda zupełnie inaczej, wszystko jest wyremontowane yy, i przypomina to nasz dom. Możemy się czuć swobodnie.
Jeszcze w ubiegłym roku oba zadania prowadzone były w starym budynku o przestarzałej i nie nadającej się do modernizacji konstrukcji. Dalsze remonty były nieopłacalne i nie spełniały podstawowego zadania zapewnienia wymaganego poziomu bezpieczeństwa, komfortu przebywania i pracy z podopiecznymi. Ze względu na zaawansowany wiek budynku i jego stan techniczny istniało ryzyko, że w przeciągu dwóch trzech lat prowadzenie w nim bursy szkolnej i środowiskowego domu samopomocy będzie niemożliwe. Biorąc pod uwagę potrzeby podopiecznych, a także chcąc dalej rozwijać profesjonalne wsparcie dla nich, w ubiegłym roku centrum złożyło wniosek o dofinansowanie w konkursie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Od początku funkcjonowania bursy opuściło ją już ponad pięciuset absolwentów. Dziś większość z nich ma własne rodziny, prowadzi dorosłe życie, do którego przygotowaniem niewątpliwie był pobyt w bursie. S D S prowadzony przez Brodnickie Centrum CARITAS działa od dwa tysiące ósmego roku i przez dziesięć lat nie tylko zwiększył dwukrotnie liczbę miejsc, ale także rozwinął swoją ofertę. Dzięki rozbudowie Brodnickiego Centrum Środowiskowy Dom zyskał przestrzeń w postaci większych pracowni i korytarzy, zwiększonej liczby łazienek i toalet oraz pomieszczeń magazynowych i użytkowych. To zupełnie nowe i nieporównywalnie lepsze warunki pracy i terapii, która jeszcze niedawno odbywała się w starym i niefunkcjonalnym baraku. Rozbudowa i modernizacja budynku Brodnickiego Centrum CARITAS zostały zrealizowane w ramach projektu Zwiększony dostęp do usług społecznych dzięki inwestycji Brodnickiego Centrum CARITAS w infrastrukturę społeczną w Brodnicy, współfinansowanego ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Liderem realizowanego projektu jest CARITAS Diecezji Toruńskiej, a jednostką bezpośrednio realizującą projekt Brodnickie Centrum CARITAS. Partnerem projektu jest Powiat Brodnicki.